Dzień dobry. Witam wszystkich youtuberów, psotników. No i słuchajcie, kochani, dzisiaj w godzinach rannych, no nie takich rannych, powiedzmy gdzieś koło 10, dotarła moja głowica po modernizacji. Ten nastaw z cukru trzcinowego bardzo ładnie wypracował. Zatrzymał się na minus 3 BLG. Wszystko poszło ok. Nastaw pracował równy tydzień. Później go sklarowałem tym środkiem do klarowania dwuskładnikowym. Tak więc wszystko poszło po myśli. Słuchajcie, w tej chwili trwa proces już odbierania przedgonów. Stabilizowałem kolumnę no dobre 40 minut. Tak więc teraz metodą kropelkową odbieramy przedgony. A pokażę Wam między innymi, na czym polega różnica obecnie mojej głowicy, całej kolumny. Niestety okazało się, że odejście na termometr, gdzie wspawałem, miało minimalny dosłownie gdzieś przeciek. Musiałem to uszczelnić takim klejem z mąki żytniej. Dosłownie gdzieś tam taka kropelka raz kiedyś się pojawiała, no ale niemniej jednak, o tutaj właśnie. No i trzeba było to naprawić. Nie lubię takich sytuacji, no ale wszystko niestety się może zdarzyć. Ale po kolei. Słuchajcie, zmieniłem termometr. Zapomniałem, że tamten już swoje wysłużył i był po prostu trzepnięty. Teraz zakupiłem taki elektroniczny z sondą i z alarmem. Tutaj, jak widzicie, po lewej stronie jest temperatura nastawiona na 96 stopni. Gdybym coś tam zapomniał, się zagubił, zajął się czymś bardzo, to mi przypomni, że temperatura w kegu wzrosła do 96 stopni i wtedy mnie zaalarmuje, aby móc reagować. Ten dolny tutaj obok termometr to jest od tego portu dolnego, gdyż jak mówiłem, dzisiaj będziemy odbierać systemem OVM. A jak to wygląda? Proszę bardzo, jest to obniżony system VM. Początkowo chłodnica znajdowała się tutaj, czyli od systemu VM A dzisiaj działamy na obniżonym systemie. No i jak wspominałem, słuchajcie, nastąpiła zmiana tego zaworka nieszczęsnego. Zaraz Wam go pokażę. W tej chwili zamontowałem zawór kwasoodporny ze stali nierdzewnej 1/4 cala. Jest to zawór precyzyjny. Ładnie się nim fajnie faktycznie steruje. Pomaga to w pracy, bo tamten to, no mówię, jedyna porażka, co im nie wyszło, to ten nieszczęsny zaworek. Tak on wyglądał, słuchajcie. On się nagrzewał podczas pracy, gdy kolumna nabierała temperatury. On również zaczął ciężko chodzić, tam się najprawdopodobniej nagrzewał ten o-ring wewnętrzny. No i mówię, sterowanie nim to po prostu katastrofa. Jak widzicie, paluchy jako faceci mamy dosyć potężne. No i to po prostu było nieporozumienie, dlatego w tej chwili mamy coś takiego, no i jesteśmy, że tak powiem, w domu. Dobra. Słuchajcie, przedgony, jak wiecie, będzie to w granicach może 250 do 300 ml. Będę sprawdzał łapą, jak to wygląda zapachowo. Jak już przestanie walić tym acetonem, rozpuszczalnikiem, wówczas zakręcę zawór LM, chociaż nie do końca, ale o tym Wam powiem później. I będziemy odbierać systemem OVM dobrodziejstwo. Jak to dzisiaj wyjdzie, to się okaże. Sam jestem ciekaw. Jak już mówiłem, jestem trochę wygłodniały, bo długi czas nie pracowałem ze względu na tą cholerną chorobę. No ale już jest ok. Tak więc zobaczymy, co nam przyniesie. Słuchajcie, połączymy się za jakiś czas ponownie. No i zobaczymy, jakie będą pierwsze wyniki. Póki co trwa odbiór przedgonów. Kropelkowo, tak jak to powinno być. Tak więc mamy chwilę czasu. No i czekamy. Ok, słuchajcie, mija pierwsza godzina naszej działalności. No i co my tu mamy? Słuchajcie, przybliżę. Naleciało nam Litr z haczykiem, czyli takie sobie tempo standardowe. Temperatura na kotle trochę wzrosła. Nie dokonywałem jeszcze redukcji zaworem, nie musiałem, ale muszę się przyznać, że na początku ustawiłem trochę małe tempo, ale to tak jest, jak się robi kilka rzeczy naraz, właśnie się nie pilnuje sprzętu, ale tak to dzisiaj wygląda. Także gdybym zwiększył na początku tempo, byłoby więcej, dobre gdzieś chyba myślę 1,5 litra, ale i tak nie jest źle. No i chyba coś, co najbardziej Was interesuje, jakie utrzymują nam się wolty. No i słuchajcie, jak widzicie, 97%. Tak więc procenty są bardzo dobre. Tego się można było spodziewać. Niestety tym razem nie postawiałem papugi, żebyście mogli kontrolować to razem ze mną. A to z tego względu, że po prostu by się nie zmieściła, gdyż ten obniżony system VM powoduje, że skróciła mi się tutaj odległość między tą deseczką, co jest na kegu. No i papuga by się nie zmieściła, ale jest pomiar dokonany. Słuchajcie, tutaj mówiłem Wam, że przykręcę zawór LM, ale nie do końca. Tutaj w dalszym ciągu, słuchajcie, odbieram tak zwane przedgony, ale to już jest taka metoda, że dosłownie jedna kropelka na kilka sekund sobie tam kapie. Można tak robić, ale właśnie przy użyciu systemu OVM. Odbierając systemem VM, robić tego nie możemy. Są również dwie szkoły, bo jedni mówią, że odbieramy w dalszym ciągu te przedgony przez powiedzmy pierwszą godzinę, półtorej, gdy tam się już, wiecie, też ten zapach zmieni. A inna mówi, że można to przeprowadzać do końca całego procesu i chyba tak zostawię. To jest dosłownie, mówię, kapie jedna kropelka na kilka sekund z tych wyższych partii, to co tam się zbiera, gromadzi, tak więc to sprawia, że ten destylat jest no, najczystszy. Nie będę ukrywał, że system OVM jest jednym z najbardziej preferowanych przez użytkowników tego rodzaju kolumn. Tak więc tak to się odbywa. Zapomniałem Wam również powiedzieć, że dokonałem pewnej zmiany, a mianowicie wyciągnąłem Zmywaki te nierdzewne i kolumnę zasypałem sprężynkami pryzmatycznymi Henitoma. No nie jest to tania impreza, ale to się wiecie, dokonuje takiego zakupu raz na jakiś tam dłuższy czas, bo przecież dbamy cały czas o <laughs> higienę naszego sprzętu, także trzeba kolumnę przepłukiwać po przeprowadzeniu destylacji, rektyfikacji, później czasami ją odkwasić, ale to już o tym wiecie, jakimi metodami i tak dalej. Także te sprężynki są również czyszczone, a więc wystarczają na bardzo długo. Jest to wydatek jednorazowy. No, powiedzmy, że idziemy z krzykiem mody. <laughs> Śmieję się z tego, bo tutaj wiecie, nie ma żadnej mody, używa się to, co po prostu działa. Ja przez większość swojego czasu używałem zmywaki i doskonale sobie z tym radziłem, no ale pod, powiedzmy, namową kolegów, którzy działają na podobnych sprzętach, również zasypali te swoje kolumny sprężynkami, w związku z tym ja również coś takiego zrobiłem, tak więc niech tak będzie. Działamy na sprężynkach, no i okej. No to mówię, godzinka minęła, jest taki dobry litr z haczykiem i zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Temperatura ładnie jest stabilna cały czas na tym termometrze tutaj w kolumnie umieszczonym. Tak więc tam uszczelniłem, przestało mi tam kapać. Niestety trzeba będzie już po wszystkiemu, po całej działalności poprawić to, dospawać po prostu, żeby tam nic nie kapało, bo nie ma prawa. Minimalne, bo minimalne, ale to się czasem zdarza, gołym okiem czasem tego nie widać. Dopiero właśnie wszystko wychodzi w trakcie dziubania. No i gra. No to nic. Jedziemy dalej. No i kontrolujemy sprawę. Wszystko ładnie się odbywa. No żałuję tylko, że na początku nie dojrzałem, nie zaglądnąłem do niej i nie zwiększyłem trochę tego odbioru, ale nie ma co żałować, za to mamy doskonałe wolty. I tak to się będzie działo, miejmy nadzieję, już do samego końca. A ile tam wyjdzie tego wszystkiego, to dam znać. No i okej, kochani, zakończyłem przed chwileczką proces. Słuchajcie, pogubiłem się, mówiąc szczerze, o której startowałem, ale zapisałem sobie natomiast dla odmiany godzinę, o której zacząłem odbierać typowo już serce.
Serce i teraz powiem Wam tak, za chwileczkę Wam pokażę, ile tego naleciało, jak to wygląda. Tak więc samo serce odbierałem przez 2 godziny 35 minut. Teraz musimy dołożyć, słuchajcie, 40-45 minut nagrzewania kega, 40 minut stabilizacji kolumny, rozdziału na frakcje. No i myślę, że te przedgony to na pewno dobre 20 minut też odbierałem, to tam jak nic. Tak więc trzeba wszystko zsumować. 2 godziny 35 samego odbioru serca, czyli to, co nas najbardziej interesuje. A jak to wygląda, to już Wam pokazuję. Słuchajcie, czekajcie, niech sobie założę pomocnicze oczy, żebym mógł ostrość złapać, bo bez tego ani rusz. Popatrzcie, 3 literki, pogonów jest, no tam kapkę brakuje do 300 ml. No i tutaj próbka, nic się nie zmieniło, czyli tak jak było na początku, tak jest też teraz, słuchajcie. No nie wiem, na ile jest to widoczne. Pokażesz tu się nam, czy się nie pokażesz. W dalszym ciągu, proszę, 97. Czyli nie jest źle, słuchajcie, opłacała się modernizacja sprzętu. Przyznam się, że nie były to duże pieniądze, aż byłem nawet zaskoczony, że tak niewielkie. No wiadomo, dochodzą też koszty wysyłki, które też nie są znowu aż takie duże, także opłaciło się. Wymiana zmywaków na sprężynki pewnikiem też coś dała. Słuchajcie, także inwestycja bez żadnego żałowania i tak dalej. W tej chwili już temperatura na kegu spada, ale chcę Wam powiedzieć, że zakończyłem cały proces na 95 stopniach w kegu. Także jeszcze ten sygnalizator nie zdążył zadziałać. Ale jak wiecie, jest to tylko taka umowna rzecz, gdyż tutaj, tak jak pamiętacie, w systemie VM prowadzimy proces poprzez regulację zaworem. O, tutaj tym.
Dla przypomnienia tylko, gdy temperatura wzrasta o więcej niż 0,2, zawór przykręcamy. Tak więc to jest istota sprawy, ale też chodzi o to, żeby no, nie przeciągać, prawda, procesu, gdy temperatura na kegu znacznie wzrasta, bo tam już, jak wiemy, wtedy jest mała zawartość alkoholu i nic dobrego nie dostajemy. Także kolejna próba za nami. Słuchajcie, ja jestem zadowolony. Myślę, że ta kolumna ma chyba jakiś wewnętrzny hamulec, bo 3 litry daje i cześć. I na tym się praktycznie sprawa kończy. Już później przymykanie tego zaworu nic już nie daje, bo tempo bardzo, bardzo spowalnia aż do zera, także należy go zakręcić. Odkręcić LM do odbioru pogonów. Znakomita rzecz. Muszę Wam powiedzieć, że jestem również zadowolony tutaj z doboru tego zaworka precyzyjnego. To jest znakomita regulacja, precyzyjna. No i dobrze, że wymyśliłem coś takiego, także opłaciło się. Słuchajcie, spotkamy się w zasadzie już za 3, może 4 dni. Przeprowadzimy raz jeszcze destylację tą kolumną, bo niestety zupełnie niechcący wykasowałem tamten filmik. Grzebałem trochę tutaj w telefonie i się pogubiłem w tym wszystkim i został zlikwidowany. Także tutaj już mam nastaw wyrobiony, ten prawie owocowy. Po raz kolejny zamawiałem soki. Te 5-litrowe, tym razem dla odmiany pół na pół gruszka z jabłkiem. Także nastaw już jest wypracowany. W tej chwili go tylko muszę sklarować. No, sklarować. Ma w tej chwili minus 2 BLG, także super. Tak więc spotykamy się. No i tylko tyle, że wymyśliłem również tutaj, słuchajcie, abym mógł to kontrolować poprzez papugę. Lubię używać papugi. Tak mi to pasuje logistycznie i ogólnie lubię mieć wgląd. Dlatego też już mam przygotowaną, tylko muszę ją obspawać, chłodniczkę do systemu LM i wówczas przeprowadzimy raz jeszcze destylację. No i zobaczymy, jak tym razem nam to wyjdzie, jakie ilości, co i jak. Także na dzisiaj Wam dziękuję. Pamiętajcie, subskrybujcie kanalik, łapka do góry, włączcie też dzwonek, aby Was powiadamiał o tym, że Fuksisko nagrało kolejny filmik.
No i cóż, jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia i tak dalej, to czekam na komentarze. W takim razie, a na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia już za dosłownie kilka najbliższych dni i będziemy w dalszym ciągu działać. A co przygotuję na następny raz, to się przekonacie również w odpowiednim czasie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i do zobaczyska.